Co jeśli powiem ci, że najbardziej niebezpieczni ludzie nie są tymi, którzy otwarcie pokazują swoją moc, ale ci, którzy ukrywają ją za maską cnoty? Niccolo Machiavelli, jeden z najbardziej niezrozumianych myślicieli historii, nigdy nie zachęcał do okrucieństwa dla siebie. Ujawnił chłodną prawdę o ludzkiej naturze: ci, którzy rozumieją manipulację, oszustwo i kontrolę, są tymi, którzy kształtują świat. Najniebezpieczniejsze osoby nie są impulsywnymi tyranami, ale ci, którzy mogą im zaufać, cicho organizując upadek. Książę Machiavellego nie jest przewodnikiem o tym, jak być złym. To brutalnie szczere spojrzenie na moc. Argumentował, że najbardziej udanymi władcami są ci, którzy opanowują sztukę wyglądu moralnego, jednocześnie w razie potrzeby. Największe zagrożenie nie pochodzi od kogoś, kto otwarcie ogłasza się wrogiem, ale od tych, którzy udają, że są po twojej stronie, powoli zaciskając przyczepność wokół twoich decyzji. Właśnie dlatego politycy, przywódcy korporacyjne, a nawet bliscy znajomi, którzy działają z makiawelskim sposobem myślenia, są znacznie bardziej niebezpieczne niż ktokolwiek dzierżący miecz. Jedną z najskuteczniejszych strategii opisanych Machiavelli jest maska cnoty. Ludzie, którzy szukają władzy, rozumieją, że gdyby byli całkowicie uczciwi w swoich ambicjach, inni oparliby się im. Zamiast tego przedstawiają się jako współczujący, pokorny i godny zaufania. Ten fałszywy obraz pozwala im rozbroić podejrzenia i bez wysiłku wpływać. Wiele postaci historycznych opanowało tę technikę. Liderzy, którzy byli podziwiani za swoją mądrość, ale za zamkniętymi drzwiami byli nieustępliwymi strategami, którzy wyeliminowali każdego stojącego na ich drodze. Ale oto prawdziwe niebezpieczeństwo: taktyka Machiavelli nie ogranicza się do królów i polityków. Istnieją w życiu codziennym. Manipulujący współpracownik, który zawsze gra ofiarę, ale kontroluje dynamikę biur, uroczą osobę, która powoli izoluje cię od innych, aby zwiększyć swój wpływ na ciebie, przyjaciela, który wydaje się wspierający, ale subtelnie podważa twoją pewność siebie. Ludzie działają w cieniu, a kiedy zdajesz sobie sprawę z ich prawdziwej natury, często jest za późno. Większość ludzi uważa psychopatów jako seryjnych zabójców lub przestępców czających się w cieniu, ale co, jeśli powiem ci, że najniebezpieczniejsi psychopaci nie łamią prawa? Robią zasady? Doktor Robert Hare, wiodący ekspert w dziedzinie psychopatii, odkrył coś przerażającego: wiele z najbardziej udanych i wpływowych postaci na świecie wykazuje cechy psychopatyczne. Chodzą między nami, wtapiając się w społeczeństwo, spinając się w szeregi władzy i manipulując bez wyrzutów sumienia. Nie są potworami w horrorach, są dyrektorami generalnymi, politykami i postaciami autorytetami, którzy po cichu ciągną sznurki, całkowicie pozbawione empatii. W przeciwieństwie do zwykłych przestępców, wysoko funkcjonujący psychopaci nie polegają na brutalnej sile. Rozwijają się w oszustwo, manipulację i urok.
Badania Hare wykazały, że osoby te są mistrzami zarządzania wrażeniami. Wiedzą dokładnie, co powiedzieć, jak zachowywać się i jak sprawić, by ufać im bez pytania. Nie mają poczucia winy, emocjonalnej głębokości i zdolności do tworzenia prawdziwych połączeń, ale mogą to sfałszować bezbłędnie, a to czyni je nieskończenie bardziej niebezpiecznymi niż ktoś, kto działa z gniewu lub desperacji. Jedną z kluczowych cech zidentyfikowanych Hare jest brak sumienia. Psychopaci mogą wykorzystywać, kłamać i niszczyć życie bez poczucia najmniejszej nuty winy. Dla nich inni ludzie są niczym więcej niż elementami na szachownicy, używającym, jednorazowym i łatwo wymienionym. Udają, że są twoim sojusznikiem, odzwierciedlają twoje emocje i powiedzą dokładnie, co chcesz usłyszeć, jednocześnie organizując ich następny ruch przeciwko tobie. Najstraszniejsza część, większość ludzi nigdy to nie widzi. Ludzie są niczym więcej niż kawałkami na szachownicy przydatne, jednorazowe i łatwe do wymiany. Udają, że są twoim sojusznikiem, odzwierciedlają twoje emocje i powiedzą dokładnie, co chcesz usłyszeć, jednocześnie organizując ich następny ruch przeciwko tobie. Najstraszniejsza część, większość ludzi nigdy to nie widzi. Jak więc odróżnić wysoko funkcjonującą psychopatę od kogoś, kto jest po prostu ambitny? Odpowiedź leży w wzorcach zachowania. Manipulator może oszukiwać osobisty zysk, ale psychopata robi to kompulsywnie, bez wahania lub drugiego przemyślenia. Nie są w stanie wyrzucić sumienia, a ich charyzma jest dobrze przejechaną iluzją. Nie chcą tylko sukcesu, chcą kontroli. W momencie, gdy przestaniesz być dla nich przydatny, odrzucą cię bez wahania. Koncepcja cienia Carla Junga mówi o ciemniejszych, ukrytych aspektach ludzkiej psychiki, którą często staramy się stłumić. Są to części nas samych, których wstydzimy się lub po prostu odmawiamy uznania, ale pozostają one potężne siły w naszym życiu. Według Junga, kiedy tłumimy te elementy, nie znikają, zamiast tego stają się silniejsze i bardziej destrukcyjne, czasem pojawiają się w sposób, którego nie możemy już kontrolować. Cień reprezentuje nasz nieświadomy umysł, w którym wszystko, czego nie chcemy przyjąć o nas samych, leży uśpione, czekające na pojawienie się. Obejmuje to emocje, takie jak gniew, zazdrość, samolubstwo, a nawet ciemniejsze pragnienia, które, gdy są bez wstępu, mogą objawiać szkodliwe zachowania. Ale to nie tylko ciemność w tym jest niebezpieczna, to sama represja. Jung argumentował, że to akt noszenia części nas tworzy najniebezpieczniejsze osoby. Weźmy na przykład kogoś, kto jest na zewnątrz spokojny, skomponowany i zawsze obraz cnoty, ale pod powierzchnią żywi intensywne uczucia urazy lub nieadekwatności. Ta osoba może nigdy nie konfrontować się z tymi uczuciami, utrzymując ją głęboko w sobie.
Z czasem te stłumione emocje mogą zamienić się w cichą wściekłość, która ma na celu zniszczenie wszystkiego, co stoi na przeszkodzie ich postrzeganej kruchości. To jest moc cienia cichy, ale silny. Osoby, które nie uznają swoich cieni, są często bardziej niebezpieczne niż osoby otwarcie złośliwe. Ich ciemność jest subtelna i podstępna, a niełatwo widoczna dla otaczających ich osób, ale po uruchomieniu może wybuchnąć w sposób szokujący nawet dla samej jednostki. Jung argumentował, że prawdziwy rozwój osobisty i transformacja wynikają z uznania naszego cienia, zrozumienia jego mocy i zintegrowania go z naszym świadomym życiem. W społeczeństwie ucisk cienia może prowadzić do toksycznych, destrukcyjnych osobowości, które działają pod radarem. Osoby te są często bardzo biegłe w noszeniu masek uprzejmości, uroku i szacunku. Tłuszczają, zdobywając zaufanie i szacunek, cały czas ukrywając niebezpieczne siły. Problem polega na naszej niezdolności do wykrycia tego niebezpieczeństwa, dopóki nie będzie za późno. Zastanów się nad charyzmatycznym przywódcą, który oczarowuje swoich wyznawców obietnicami wielkości, a jednocześnie zawierając głębokie poczucie niższości. Lider, który manipuluje swoimi wyznawcami obietnicami przynależności, jednocześnie potajemnie wykorzystując ich jako narzędzia do zaspokojenia ich ukrytych pragnień. Jest to manifestacja represjonowanego cienia osoba, która używa swojej niepotrzebnej ciemności do manipulowania i kontrolowania otaczających ich osób, często nawet nie zdając sobie sprawy z zakresu ich szkody. Jak więc chronić się przed niebezpieczeństwami cienia? Kluczem jest samoświadomość. Uznając i konfrontując się z aspektami siebie, które raczej zignorujemy, możemy uniemożliwić im kontrolowanie nas w destrukcyjny sposób. Rozpoznanie cienia w nas samych i innych pozwala nam zrozumieć złożoność ludzkich zachowań. Czy chronimy się przed niebezpieczeństwami cienia? Kluczem jest samoświadomość. Uznając i konfrontując się z aspektami siebie, które raczej zignorujemy, możemy uniemożliwić im kontrolowanie nas w destrukcyjny sposób. Rozpoznanie cienia w nas samych i innych pozwala nam zrozumieć złożoność ludzkiej natury i przejrzeć maski noszące ludzi. Ludzie ewoluowały, aby ufać innym jako mechanizmowi przetrwania w świecie, w którym współpraca była kluczem do przetrwania. Zdolność zaufania była niezbędna w budowaniu relacji, tworzeniu społeczności i zapewnianiu bezpieczeństwa siebie i tych, których kochamy. Ale co się stanie, gdy ten instynkt zaufania idzie nie tak? Co się stanie, gdy oślepia nas na prawdziwą naturę otaczających nas? Najbardziej niebezpieczni ludzie w naszym życiu często nie są ci, którzy wydają się groźne lub otwarcie wrogie. To oni wtapiają się, którzy są urocze, przekonujące i pozornie nieszkodliwe. To oni wiedzą dokładnie, jak manipulować naszym wrodzonym zaufaniem.
Osoby te często mogą pojawiać się jako nasi przyjaciele, koledzy, a nawet członkowie rodziny. Ludzie nigdy nie podejrzewamy, że mają szkodliwe intencje. To jest iluzja zaufania i w pewnym momencie wszyscy padamy ofiarą. Nasze mózgi są podłączone do wykrywania wzorców, znalezienia połączeń i szybkiego osądzania ludzi wokół nas. Dlatego często nie widzimy niebezpiecznych, dopóki nie będzie za późno. Polegamy na powierzchownych wskazówkach, jak uśmiech, kontakt wzrokowy lub ciepły uścisk dłoni, aby ocenić czyjś charakter. Nie zdajemy sobie sprawy, że ci, którzy są naprawdę niebezpieczni, są ekspertami w manipulowaniu tymi wskazówkami. Wiedzą, jak wyglądać na godnego zaufania, jak sprawić, byśmy czuli się bezpieczni, nawet jeśli są niczym innym. Jedną z najbardziej niebezpiecznych cech tych osób jest ich zdolność do odzwierciedlenia nas. Wiedzą dokładnie, jak działać, mówić i prezentować się w sposób, który sprawia, że czujemy się tak jak my. Powtarzają nasze wartości, pragnienia i emocje, tworząc iluzję połączenia. Jest to szczególnie prawdziwe w przypadku manipulatorów, którzy polegają na empatii, aby zdobyć nasze zaufanie. Sprawią, że wierzą, że nas rozumieją, że są po naszej stronie i że dzielimy te same cele. W rzeczywistości wykorzystują tę mimikę, aby zdobyć władzę, kontrolować nas i wykorzystywać nasze słabości. Ale dlaczego tak trudno jest wykryć te manipulatory? Jednym z powodów jest nasza naturalna tendencja do dawania ludziom wątpliwości. Chcemy wierzyć, że najlepsze w innych, aby postrzegać ich jako autentyczne i miłe. Chcemy wierzyć, że ludzie są z natury dobrzy, że podzielają nasze wartości i pragnienia połączenia. To pozytywne uprzedzenie ślepie nas na możliwość, że ktoś może nas używać dla własnego zysku. Łatwiej jest zaufać niż kwestionować, uwierzyć niż wątpliwości. To sprawia, że nie jesteśmy podatni na osoby, które wiedzą, jak skorzystać z naszych ślepych miejsc. Ponadto manipulatorzy często stosują subtelne taktyki psychologiczne, aby utrzymać złudzenie zaufania. Jedną z najskuteczniejszych metod jest oświetlenie gazowe, dzięki czemu kwestionujemy własne postrzeganie i osądy. Sadząc nasiona wątpliwości i myląc nas, tworzą środowisko, w którym ich wersja rzeczywistości staje się jedyną, której ufamy. To pozwala im kontrolować narrację i utrzymać nas w sieci oszustw. Niebezpieczeństwo nierozpoznania tych jednostek leży nie tylko na szkodach, które wyrządzają innym, ale także w długoterminowych szkodach. Ich wersja rzeczywistości staje się jedyną, której ufamy. To pozwala im kontrolować narrację i utrzymać nas w sieci oszustw. Niebezpieczeństwo nierozpoznania tych jednostek leży nie tylko na krzywdach, które wyrządzają innym, ale także w długoterminowych szkodach, jakie mogą wyrządzić naszym poczuciu siebie. Odizolowanie może zniszczyć naszą pewność siebie, zniekształcać nasz światopogląd i sprawić, że czujemy się zagubione i zdezorientowani.
Jest to powolny, podstępny proces, który często pozostaje niezauważony, dopóki uszkodzenia nie zostaną wyrządzone. Jak więc chronić się przed tą iluzją zaufania? Pierwszym krokiem jest pozostanie sceptycznym, nie ludzi, ale z naszych własnych założeń. Musimy uznać, że zaufanie jest czymś, co należy zasłużyć, a nie swobodnie podać. Zamiast polegać na powierzchownych wskazówkach, powinniśmy patrzeć głębiej, obserwować działania z czasem, zauważyć niespójności słowami i zachowaniem oraz ufać naszym instynktom, gdy coś się czuje. Ponadto musimy zrozumieć moc granic. Ustalenie jasnych granic emocjonalnych, psychicznych i społecznych może działać jako zabezpieczenie przed manipulacją. Rozumiejąc własne potrzeby i wartości, możemy lepiej chronić się przed tymi, którzy starają się je wykorzystać. Ostatecznie zaufanie jest narzędziem, a nie danem, którego musimy władać ostrożnością, rozeznaniem i mądrością. Po zbadaniu natury władzy, manipulacji i ukrytej ciemności wewnątrz, możesz zadawać sobie pytanie, czy jestem zagrożony? Prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy. Świat jest pełen osób, które są mistrzami przebrania, które ukrywają swoje prawdziwe intencje za starannie skonstruowanymi fasadami. Ale dobrą wiadomością jest to, że istnieją sposoby na ochronę, zachowanie czujności i ochronę przed subtelnymi wpływami niebezpiecznych ludzi. Pierwszym krokiem w ochronie siebie jest rozpoznanie znaków. Manipulujące osoby nie zawsze przedstawiają się jako jawnie złośliwe. Często są urocze, charyzmatyczne i przekonujące. Ale istnieją kluczowe czerwone flagi, które mogą pomóc ci dostrzec kogoś, kto może próbować cię kontrolować lub wykorzystać. Jedną z najczęstszych cech jest przytłaczająca potrzeba kontroli. Manipulatorzy często próbują zdominować rozmowy, dyktować swoje zachowanie i nakładać na ciebie swoją wolę w subtelny, ale potężny sposób. Mogą zacząć od złożenia niewielkich próśb, stopniowo eskalując ich wymagania, dopóki nie zostaniesz złapany w cyklu zgodności. Kolejnym znakiem rozpoznawczym niebezpiecznych ludzi jest ich zdolność do tworzenia zależności. Często izolują cię od innych, dzięki czemu czujesz się tak, jakbyś potrzebował ich, aby przetrwać lub odnieść sukces. Mogą karmić komplementy i obietnice wsparcia tylko po to, aby później wykorzystać te same obietnice, aby cię uwięzić. Z czasem budują poczucie poczucia, które trudno się złamać, często sprawiając, że czujesz się winny lub wdzięczny, gdy próbujesz się od nich zdystansować. W tym miejscu zrozumienie dynamiki manipulacji staje się kluczowe. Rozpoznanie emocjonalnych haczyków, których używają, aby wiązać cię z ich wolą. Ale to nie tylko jawna kontrola lub manipulacja jest niebezpieczna. Często najniebezpieczniejsze osoby to te, które żerują w twoich słabościach i lukach bez uświadomienia sobie tego. Są one bardzo dostosowane do twoich emocji, twoich pragnień i niepewności i wykorzystują tę wiedzę na swoją korzyść. Mogą zaoferować ci dokładnie to, czego chcesz. Poczucie walidacji, przynależności lub sukcesu, ale tylko w zamian za coś bardziej podstępnego, twoją autonomię, zaufanie lub twój kompas moralny.
Im więcej dają, tym bardziej stajesz się zadłużony, a im bardziej jesteś subtelnie zmuszony do robienia rzeczy, których inaczej nigdy nie zrobiłeś. Klucz walidacji, przynależności lub sukcesu, ale tylko w zamian za coś bardziej podstępnego: twoja autonomia, twoje zaufanie lub twój kompas moralny. Im więcej dają, tym bardziej stajesz się zadłużony, a im bardziej jesteś subtelnie zmuszony do robienia rzeczy, których inaczej nigdy nie zrobiłeś. Kluczem do ochrony przed tymi osobami jest budowanie odporności. Chodzi o wzmocnienie poczucia siebie, abyś mógł wykryć manipulację, zanim się zakorzeni. Zaczyna się od zrozumienia własnych wartości, granic i potrzeb. Im silniejsza wasza samoświadomość, tym mniej prawdopodobne jest, że padniesz ofiarą tych, którzy starają się cię wykorzystać. Wiedza o tym, co stoisz, co będziesz i nie tolerujesz, jest pierwszą linią obrony. Kiedy masz jasne poczucie tożsamości, jesteś mniej podatny na kołysanie się przez innych, zwłaszcza tych, którzy żerują w twoich wątpliwościach lub niepewności. Równie ważne jest kultywowanie sieci zaufanych osób, które mogą zapewnić wsparcie i perspektywę. Manipulatorzy często pracują w izolacji, przekonując cię, że jesteś sam lub że nikt inny nie rozumie. Ale kiedy masz silny system wsparcia, masz innych, którzy mogą pomóc ci dostrzec czerwone flagi, których możesz przegapić. Mogą zapewnić perspektywę zewnętrzną, gdy twój osąd się zachmurzy, i mogą pomóc w podejmowaniu decyzji opartych na jasności, a nie manipulacji emocjonalnej. Kolejnym krokiem w ochronie siebie jest uczenie się ufania instynktowi. Uczucia jelit są często dokładniejsze, niż damy im uznanie. Jeśli coś się wydaje, warto zwrócić uwagę na to uczucie. Manipulatorzy są wykwalifikowani w tworzeniu zamieszania, dzięki czemu kwestionujemy własne postrzeganie i osądy. Ale ucząc się ufać własnemu głosowi, możesz zacząć widzieć dym i lustra, których używają, aby ukryć swoje prawdziwe intencje. Wreszcie konieczne jest ćwiczenie oderwania emocjonalnego. Manipulujący ludzie często rozwijają się w tworzeniu emocjonalnego chaosu, wykorzystywania poczucia winy, strachu i niepokoju do kontrolowania swoich ofiar. Kultywując odporność emocjonalną i ucząc się nie kołysać ich taktykami, możesz zachować poczucie spokoju i jasności w obliczu manipulacji. Nie oznacza to zimnego lub obojętnego, ale raczej nauczenie się zarządzania swoimi emocjami, aby nie stały się narzędziami dla czyjejś agendy. Ochrona oznacza także wiedzę, kiedy odejść. W wielu przypadkach najskuteczniejszą obroną jest po prostu odmawianie zaangażowania. Ustawienie mocnych granic i mówienie nie, gdy jest to konieczne, jest potężnym narzędziem przeciwko manipulacji. Na początku może się to wydawać niewygodne, zwłaszcza jeśli masz do czynienia z kimś, kto jest uroczy lub przekonujący. Pamiętaj jednak, że umiejętność odejścia jest jedną z najsilniejszych form samoobrony, jaką możesz mieć. Chroni nie tylko twój spokój, ale sam poczucie siebie.
Jeśli ten film sprawił, że przemyślisz ludzi wokół ciebie, a jeśli znalazłeś wartość w tych spostrzeżeniach, nie zapomnij nacisnąć tego podobnego przycisku i zasubskrybuj Mirror of Being. Rozpadamy się w tematy, które kwestionują sposób, w jaki widzisz świat i pomagają w mądrzejszym poruszaniu się. Pamiętaj, że najbardziej niebezpieczni ludzie często nie pokazują swoich prawdziwych kolorów, dopóki nie będzie za późno. Ale ze świadomością możesz się chronić i pozostać o krok do przodu. Upewnij się więc, że będziesz na bieżąco z codziennymi treściami, które sprawi, że będziesz głęboko myśleć i żyć celowo. Uderz w dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić odcinka. Zachowaj świadomość, bądź ostro i jak zawsze zastanów się głęboko.